Czy wiesz, że ciche uzależnienie zagraża życiu milionów, a może nawet twojemu, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Wielu myśli, że prywatna przyjemność płynąca z pornografii nie ma żadnych konsekwencji w świecie rzeczywistym, ale są w głębokim błędzie. W tej chwili rozpadają się związki, a kariery są rujnowane. Wśród tych, którzy poświęcają się studiowaniu Biblii, panuje bardzo powszechne błędne przekonanie. Wielu wierzy, że wszystkie grzechy są widziane w ten sam sposób w oczach Boga. Konieczne jest jednak wyjaśnienie, że takie postrzeganie nie odpowiada prawdzie. Pismo Święte wyraźnie rozróżnia grzechy, przypisując im różne stopnie ciężkości, a co za tym idzie, różne kary. Często obserwowanym błędem, także wśród chrześcijan, jest przekonanie, że wszystkie grzechy są równoważne. Taka interpretacja może skłaniać niektórych do myślenia, że pewne czyny nie są na tyle poważne, by wpłynąć na ich zbawienie lub skazać ich na wieczną karę. Ważne jest, aby zrozumieć, że chociaż wszystkie grzechy są obraźliwe dla Boga i dlatego zasługują na surowe i wieczne potępienie, nie wszystkie grzechy wywołują taką samą boską odpowiedź. Każdy grzech ze swej natury prowadzi do oddzielenia człowieka od Boga. Bez właściwej pokuty to oddzielenie może osiągnąć kulminację w wiecznych konsekwencjach. Jednak ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że chociaż wszystkie grzechy mogą odciągnąć nas od Boga, a nawet zaprowadzić nas do piekła, nie każdy jest przyjmowany z takim samym poziomem Bożej tolerancji. Konsekwencje przewidziane przez Boga różnią się w zależności od wagi każdego grzesznego czynu. Nie jest poprawne twierdzenie, że wszystkie grzechy mają taką samą wagę. Na przykład masowe morderstwo oczywiście nie jest równoznaczne z powiedzeniem małego kłamstwa. Są to bez wątpienia grzechy, ale należą one do zupełnie innych kategorii. W rzeczywistości niektóre grzechy mają bardziej dotkliwy wpływ zarówno na jednostkę, jak i na społeczność, co uzasadnia istnienie różnych kar za różne rodzaje wykroczeń. Podobnie jak w ludzkim systemie sądowym, gdzie kary są ustalane w zależności od powagi przestępstwa, złodziej zwykle nie otrzymuje tak surowego wyroku jak morderca. Podobne zasady stosuje się w dziedzinie Bożej. To zróżnicowanie sankcji odzwierciedla dotkliwość i wpływ każdego grzechu zarówno w ziemskich sądach, jak i w Bożym Sądzie, jak opisuje to Biblia. Przyglądając się szczegółowo książkom takim jak Księga Przysłów i List do pierwszego Koryntian, można zauważyć, że grzech seksualny jest postrzegany jako szczególnie niebezpieczny. Księga Przysłów ostrzega, że istnieją sytuacje, w których dana osoba może nie być w stanie przezwyciężyć reperkusji i konsekwencji tych grzechów.
Istotne jest, aby podkreślić, że grzechy seksualne mają szczególnie niszczący wpływ, daleko wykraczający poza wiele innych rodzajów wykroczeń. Grzechy te nie tylko wpływają na ciało, umysł i duszę, ale także zagrażają wieczności człowieka. Często niedoceniana, ta kategoria grzechu jest traktowana przez Boga bardzo poważnie ze względu na jej przemieniającą moc. Zmienia ludzi, zmienia trajektorię życia i ma potencjał do niszczenia domów, traumatyzowania dzieci i rozpadu rodzin. Niedocenianie grzechu seksualnego jest nie tylko nieodpowiedzialne, ale i niezwykle niebezpieczne. W rzeczywistości jest bardziej uzależniający i podstępny niż wiele uzależnień fizycznych, w tym uzależnienie od narkotyków. Nie jest to stwierdzenie na wyrost. Jeśli istnieje jakiś rodzaj grzechu, który jest w stanie unicestwić człowieka jeszcze za życia, to jest nim grzech seksualny. Posiada wyjątkową moc atakowania twoich myśli, zniekształcania twoich wartości i wciągania cię w niekończący się cykl poczucia winy i tajemnicy, który jest niezwykle trudny do przerwania. Ponadto grzech ten zaraża relacje, sieje nieufność i zdradę wśród najbliższych, tworząc osobiste piekło. Nawet jeśli nie chcesz popełnić grzechu, przymus jest tak silny, że staje się prawie niekontrolowany. Może cię zniszczyć w sposób, którego nigdy nie możesz sobie wyobrazić. Grzechy seksualne są na tyle zgubne, że ich konsekwencje mogą wykraczać poza sferę osobistą, nieodwracalnie wpływając na życie zawodowe i społeczne. Ten rodzaj grzechu może prowadzić człowieka do sytuacji, których nigdy wcześniej sobie nie wyobrażał, szukając coraz bardziej ekstremalnych doświadczeń, co niesie ze sobą ryzyko finansowe, problemy prawne i głębokie konsekwencje duchowe. Jednym z najczęstszych grzechów wśród wierzących jest wszeteczeństwo. Wielu zastanawia się, dlaczego nawet po zbawieniu apetyt na grzech trwa. Ważne jest, aby zrozumieć, że bycie zbawionym nie zwalnia nas z pokus. Przyjmując Chrystusa, doświadczamy duchowej przemiany, ale pozostajemy w ciele, które jest podatne na wpływy świata. Odrodzenie się nie eliminuje cielesnych pragnień. Nasz duch jest odnowiony, ale nasze ciała nadal stawiają czoła pokusom świata. Powszechnym błędem wśród chrześcijan jest przekonanie, że obecność pokusy jest oznaką duchowego upadku lub słabości. Jednak bycie kuszonym jest częścią wiecznego konfliktu między ciałem a duchem. Stawianie czoła pokusie nie czyni cię mniej chrześcijaninem, ani nie oznacza, że twoje nawrócenie nie było autentyczne. Ważne jest, aby podkreślić, że być kuszonym to nie grzeszyć.
Grzech pojawia się, gdy działamy zgodnie z tymi pokusami. Zastanówmy się, czego Biblia uczy nas na temat uczynków ciała opisanych w piątym rozdziale listu do Galacjan, w wersetach od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego. Są one wyraźnie objawione jako cudzołóstwo, wszeteczeństwo, rozwiązłość, bałwochwalstwo, czary, wrogość, spory, zazdrość, gniew, niezgody, niezgody, frakcje, zazdrość, morderstwo, pijaństwo, orgie i inne podobne zachowania. Pismo Święte dobitnie ostrzega, że ci, którzy dopuszczają się takich czynów, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Warto zauważyć, że grzechy wszeteczeństwa i cudzołóstwa są podkreślone na samym początku tej listy, podkreślając ich powagę. Cudzołóstwo, którym zajmiemy się bardziej szczegółowo w dalszej części tego kazania, oraz rozpusta to punkty krytyczne, które zasługują na naszą natychmiastową uwagę. To naturalne, że jako istoty ludzkie istnieje pragnienie seksu. To samo w sobie nie jest złem, w przeciwieństwie do tego, co niektórzy mogą głosić. W końcu to Bóg stworzył seks, ale uczynił to z intencją, aby był on przeżywany w świętych granicach małżeństwa między mężczyzną a kobietą. Powodem D L A, którego cudzołóstwo i wszeteczeństwo są wymieniane wśród uczynków ciała, jest to, że oba reprezentują niewłaściwe sposoby dążenia do czegoś, co w swej istocie jest naturalne. Narodzenie się na nowo nie zwalnia nikogo z pokusy popełnienia tych grzechów. Prawdziwe wyzwanie polega na tym, jak zareagujemy na te pokusy. One list do Koryntian, rozdział sześć, werset szesnasty, skłania nas do głębokiej refleksji. Czyż nie wiecie, że ten, kto łączy się z nierządnicą, staje się z nią ciałem? Jest bowiem napisane, dwoje będą jednym ciałem. Werset ten wyraźnie wyjaśnia nam, że angażowanie się w akty rozpusty wykracza daleko poza zwykłe fizyczne zjednoczenie. Tworzy głęboką i znaczącą duchową więź między zaangażowanymi osobami. To duchowe połączenie jest repliką jedności przeznaczonej D L A małżeństwa, głębokiego i trwałego związku, który został zaprojektowany przez Boga. Nauczanie podkreśla powagę relacji seksualnych, podkreślając, w jaki sposób łączą one ludzi na poziomach, które wykraczają poza fizyczność. Czy kiedykolwiek zaobserwowałeś, jak często osoby, które oddają się rozpuście, doświadczają burzliwych i negatywnych związków? Pomimo wyzwań, często wydaje im się, że trudno im się rozstać. Dzieje się tak dlatego, że tworzy się między nimi więź, która wykracza poza fizyczność, rodzaj więzi, która wykracza poza ziemski plan, a nawet czas, i której słowa nie są w stanie odpowiednio opisać.
Nawet po fizycznym oddzieleniu to połączenie zachowuje swoją siłę, przeciwstawiając się logice i prostej, racjonalnej analizie. Może trwać latami i odległościami, co pokazuje, że konsekwencje takich czynów mogą być znacznie trwalsze i bardziej złożone niż można sobie wyobrazić. Kiedy mówi się, że kto łączy się z prostytutką, staje się z nią jednym ciałem, bo oboje będą jednym ciałem, rozumiemy, że ci ludzie są w pewnym sensie małżeństwem w świecie duchowym. Jest to znamienne, ponieważ wielu, choć uważają się za stan wolny, może w rzeczywistości być duchowo związani z różnymi osobami poprzez rozpustę. Biblia pokazuje nam, że w cudzołożu jedna osoba przyłącza się nie tylko do drugiej, ale być może z czasem do kilku. Rozpusta ustanawia głęboką i złożoną więź między zaangażowanymi osobami. Dlatego rozstania mogą być tak przygnębiające. Kiedy intymny związek się kończy, często czujemy się zdezorientowani i puści, jakby utracono część siebie. W rzeczywistości fragment twojej duszy pozostaje spleciony z duszą drugiej osoby, a część z tobą pozostaje, nawet jeśli mijają lata bez żadnego kontaktu. Prosta wiadomość lub wspomnienie może na nowo rozpalić głębokie emocje, świadcząc o intensywności unii, która się utworzyła. Jak opisuje to Biblia, powiedzenie „czas leczy wszelkie rany” nie odnosi się do tych scenariuszy. Sam czas nie jest w stanie zerwać więzi duchowych i emocjonalnych. W ten sposób lata mogą minąć, a ty nadal możesz zmagać się z konsekwencjami tej separacji. Głęboka więź powstała w wyniku rozpusty nie rozpada się po prostu z czasem. Często wymagany jest przemyślany proces uzdrawiania i duchowego odnowy. Są ludzie, którzy słuchają ich teraz, ale nadal czują miłość do kogoś, z kim byli zaangażowani seksualnie lata, a nawet dekady temu. Dzieje się tak dlatego, że są duchowo zjednoczeni z tą osobą. Bóg miał jasny cel, w którym przeznaczył seks wyłącznie dla małżeństwa między mężczyzną a kobietą. Przechodząc do drugiego poważnego grzechu, o którym dzisiaj mówimy, cudzołóstwa, znajdujemy surowe ostrzeżenie w Księdze Przysłów, rozdział sześć, werset trzydzieści dwa. Kto cudzołoży z kobietą, nie ma rozumu, niszczy własną duszę. Werset ten rzuca światło na destrukcyjne konsekwencje cudzołóstwa, podkreślając przede wszystkim brak zrozumienia i zniszczenie duszy. Werset ten podkreśla brak rozeznania okazywanego przez tych, którzy popełniają cudzołóstwo. Nawet ludzie o wielkiej mądrości i inteligencji, tacy jak król Dawid, mogą ulec irracjonalności cudzołóstwa.
Pomimo swoich umiejętności jako strateg i władca, Dawid miał poważny błąd w ocenie sytuacji, gdy pożądał Batszeby, żony swego sąsiada, co świadczyło o wyraźnym braku mądrości. Fragment ten pokazuje nam, że nawet najbardziej utalentowane jednostki są podatne na porażkę w obliczu pokusy, co podkreśla powszechną podatność na upadki moralne. Ponadto w Księdze Przysłów rozdział sześć, werset trzydzieści cztery podkreślono osobistą odpowiedzialność każdego człowieka za zniszczenie własnej duszy. Winą za te czyny nie można obarczyć czynników zewnętrznych, takich jak spontaniczne pragnienie czy nieodparta pokusa. Każdy człowiek musi raczej wziąć na siebie konsekwencje swoich czynów i zastanowić się nad swoją rolą w swoim duchowym upadku. Chociaż może być kuszące, aby przypisywać odpowiedzialność pożądliwym pragnieniom lub wpływom zewnętrznym, takim jak siły duchowe lub demoniczne pokusy, odpowiedzialność ta pozostaje ściśle osobista. Człowiek jest tym, który musi ponieść konsekwencje szkód wyrządzonych jego duszy, podkreślając powagę jego czynów i głęboki wpływ na jego duchowe samopoczucie. Cudzołóstwo nie tylko psuje nieskazitelność moralną, ale także poważnie zagraża zdrowiu duchowemu, co prowadzi do głębokich szkód w wnętrzu człowieka. Pomimo jakiejkolwiek chwilowej przyjemności lub gratyfikacji wynikającej z tego czynu, długoterminowe konsekwencje są druzgocące, powodując fragmentację duszy i odejście od moralnej prawości. W istocie cudzołóstwo jest wadą, która odbija się echem daleko poza chwilą, wpływając na duchową trajektorię człowieka w znaczący i trwały sposób. Księga Przypowieści Salomona, rozdział sześć, werset trzydzieści cztery służy jako niepokojące przypomnienie o niszczycielskich konsekwencjach cudzołóstwa i kluczowej potrzebie, aby ludzie stosowali mądrość i rozeznanie moralne w swoich czynach. Werset ten wzywa do głębokiej introspekcji i przyjęcia odpowiedzialności, podkreślając znaczenie zachowania duchowej integralności i witalności. Zwraca uwagę na niepokojącą prawdę, że cudzołóstwo poprzez swoje czyny wyrządza nieodwracalne szkody własnej duszy, szczególnie podkreślając wyrażenie zniszczył własną duszę. Angażowanie się w cudzołóstwo może spowodować głębokie szkody w istocie istoty ludzkiej, wpływając na jej emocje, przekonania i związek z boskością. W praktyce cudzołóstwo powoduje ogromne zniszczenia, nie tylko emocjonalne, ale także duchowe i moralne. Po pierwsze, cudzołóstwo deprawuje duszę, ponieważ zdrada partnera może doprowadzić tę osobę do cyklu złych decyzji, prowadząc ją do zamknięcia serca na to, co moralne i bezpieczne.
Droga ta często zaczyna się od małych ustępstw, które, choć pozornie nieznaczące, nie są ani mądre, ani dobre, otwierając drzwi do trajektorii narastającej niesprawiedliwości. Po drugie, cudzołóstwo może skutkować utratą uczciwości i siły moralnej, co wiąże się z kłamstwami i nadużyciem zaufania w sposób, który może być nieodwracalny. Zdrada nie tylko niszczy relacje z partnerem, ale także naraża na szwank relacje osoby z samą sobą i swoim duchowym rdzeniem. Działania te nie tylko osłabiają poczucie dobra i zła człowieka, ale także podkopują uczciwość i charakter, które są niezbędnymi cechami do utrzymania zdrowej duszy. Cudzołóstwo może spowodować poważne szkody emocjonalne i psychiczne. Zdrada często skutkuje poczuciem winy, wstydu i głębokim żalem. Dodatkowo może pogorszyć cenne relacje, prowadząc do samotności i utrzymującego się stanu smutku. Te negatywne emocje głęboko wpływają na samopoczucie i szczęście, jeszcze bardziej zagrażając integralności duszy. Przechodząc do trzeciego poważnego grzechu nękającego nasze społeczeństwo, stajemy w obliczu pornografii. Jest to ogromne wyzwanie, które dotyka zarówno miliony chrześcijan, jak i niewierzących, którzy mimo że dostrzegają zło tego występku, nie są w stanie się z niego wyzwolić. Czas spędzony na oglądaniu bluźnierczych filmów w internecie nie tylko marnuje życie, ale także napędza iluzoryczną i efemeryczną przyjemność. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, ile czasu pochłonęły ci te filmy w internecie. Czy naprawdę cieszysz się życiem, czy po prostu oddajesz się tej fałszywej, ulotnej przyjemności? Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak inne mogłoby być twoje życie, gdybyś zamiast spędzać niekończące się godziny przed tymi filmami, poświęcił ten czas na produktywne i wzbogacające działania? Wyobraź sobie, gdzie byś był i jak twoje życie mogłoby być lepsze. Jako mąż lub żona, jako rodzic, a nawet w swojej duchowej podróży z Bogiem. Zastanów się, jak mogłaby rozwijać się twoja kariera lub firma, jednak marnujesz swoje życie przed ekranem, podczas gdy życie prześlizguje się przez palce. Jest w tobie ogromny potencjał, ale ten grzech ogranicza twój postęp i rozwój. Pozwólcie, że podzielę się kilkoma alarmującymi statystykami. czterdzieści siedem procent gospodarstw domowych deklaruje, że konsumpcja pornografii jest problemem w ich domach. Korzystanie z pornografii zwiększa wskaźnik niewierności małżeńskiej o ponad trzysta procent. Tak, dobrze usłyszałeś. Ponad trzysta procent.
Około pięćdziesiąt sześć procent treści pornograficznych dotyczy osób z obsesyjnym zainteresowaniem stronami pornograficznymi. Ponadto ponad sześć procent mężczyzn, którzy uczęszczają do kościołów, i ponad pięćdziesiąt procent pastorów regularnie ogląda te filmy. Wśród chrześcijańskich młodych dorosłych w wieku od osiemnastu do dwudziestu czterech lat siedemdziesiąt sześć procent aktywnie szukało filmów pornograficznych, a do trzydziestu trzech procent kobiet poniżej dwudziestu pięciu roku życia przeprowadzało takie wyszukiwania co najmniej raz w miesiącu. Musicie zrozumieć, że żyjemy w bezprecedensowej epoce. Wraz z postępem internetu i technologii mamy nieograniczony dostęp do ogromnej biblioteki treści pornograficznych, dostępnych za dotknięciem naszych palców. Wygoda i anonimowość treści online sprawiają, że niezwykle trudno jest oprzeć się pokusie tego uzależnienia. Ta era cyfrowa przyniosła lawinę nielegalnych materiałów, które mogą pochłonąć godziny, dni, a nawet lata naszego życia. Urok filmów pornograficznych może być niebezpiecznie uwodzicielski, odciągając ludzi od produktywnych zajęć, rozwoju osobistego i znaczących związków. Skala pokusy, przed którą stoi to pokolenie, jest bezprecedensowa i musimy zdać sobie sprawę z pilnej potrzeby stawienia czoła temu wszechobecnemu problemowi i przezwyciężenia go. Żyjemy w epoce wielkich wyzwań i nie należy lekceważyć powagi tego zła. Problem ten dotyka zwłaszcza małżeństw. Pornografia stwarza wiele zagrożeń dla świętości małżeństwa, zniekształcając postrzeganie intymności i tworząc nierealistyczne oczekiwania, które często prowadzą do niezadowolenia małżeńskiego. Osoby uzależnione od pornografii mogą stać się emocjonalnie oddalone od swoich partnerów, szukając satysfakcji w cyfrowych fantazjach, zamiast pielęgnować prawdziwe połączenie w sferze prawdziwego życia. To potajemne zachowanie pobłażania może spowodować tajemniczą erozję zaufania i komunikacji, niszcząc więź między partnerami. Uzależniająca natura pornografii sprzyja ukrytym zachowaniom, które jeszcze bardziej izolują jednostki, tworząc środowisko nasycone wstydem i poczuciem winy. Ta izolacja szkodzi nie tylko jednostce, ale także wszystkim wokół niej, niszcząc najbliższe relacje i uniemożliwiając rozwój zdrowego życia małżeńskiego. Mężczyźni i kobiety cierpią w milczeniu z powodu tego grzechu, który choć może wydawać się prywatny, jego wpływ odbija się echem daleko, poza granicami życia osobistego. Walka z pornografią jest często samotna i naznaczona wstydem, a jej uczestnicy czują się zamknięci we własnej udręce.
To ciche cierpienie może wywoływać poczucie izolacji i rozpaczy, głęboko wpływając na samopoczucie emocjonalne i psychiczne. Nieustanne poczucie winy może pochłonąć ducha, podsycając poczucie beznadziei i bezradności. Próbując ukryć swoje uzależnienie, wielu dystansuje się od swoich bliskich i wycofuje się ze swoich kręgów społecznych, pogłębiając swoją izolację. To ukryte cierpienie niszczy relacje i utrudnia rozwój osobisty, uniemożliwiając jednostkom prowadzenie satysfakcjonującego i sensownego życia. Dla naszej społeczności ważne jest, aby poszerzyć zrozumienie i wsparcie D L A osób borykających się z tym problemem, tworząc środowisko, w którym mogą znaleźć uzdrowienie i odnowę. Jeśli ktoś, kogo znasz, zmaga się z tym grzechem, nie osądzaj go ani nie ujawniaj. Zamiast tego pomóż im znaleźć wsparcie, którego potrzebują. Zachęcaj ich do szukania profesjonalnej pomocy, uczestniczenia w grupach wsparcia lub angażowania się w działania, które wzmacniają ich samopoczucie duchowe i emocjonalne. Razem możemy zbudować bardziej przyjazną i uzdrawiającą społeczność D L A wszystkich. Mam nadzieję, że znalazłeś cenne spostrzeżenia w tym filmie. Jeśli treść spodobała Ci się lub uważasz, że może pomóc komuś, kogo znasz, nie wahaj się polubić, udostępnić i zasubskrybować kanału. Ich interakcja nie tylko nas wspiera, ale także pomaga rozpowszechniać wiedzę, która może być transformująca. Razem możemy coś zmienić. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.